Dzień dobry Państwu, witamy w specjalnym dzisiaj wydaniu programu Raport z Frontu Ekstra na kanale Wbrew Cenzurze. A dzisiaj właśnie będzie to w dosłownym tego słowa znaczeniu raport z frontu, bo rozmawiamy z żołnierzem, z kimś, kto walczy po jednej ze stron. Привет, Гена, jeśli możesz, przedstaw się w нескольких словах.
Cześć, jeśli możesz, na początek przedstaw się w kilku słowach.
Добрый, доброго всем вечера. Меня зовут Генри.
Dobry wieczór wszystkim. Jestem Gienrim i jestem nocnym wilkiem z Moskwy, a także z oddziału Dróg Zwycięstwa.
Я Ночной Волк, это из Москвы. Отделение Дороги Победы.
Niejednokrotnie uczestniczyłem w rajdach Drogi Zwycięstwa, których trasa do Berlina przebiegała przez Polskę.
Это неоднократный участник наших мотомаршей Дороги Победы, которые проходили через Польшу, на Берлин.
Chodziło o pamięć o naszych poległych żołnierzach radzieckich i polskich, którzy doszli do Berlina i odnieśli to wielkie zwycięstwo.
Это наша память нашу, о наших воинах, павших наших советских, польских, кто дошел до Берлина и, и добыл ту победу великую.
Może powiem o tym trochę więcej, bo zawsze pamiętałem i miałem przed oczyma flagę polską na bramie brandenburskiej.
Я сейчас, наверное, чуть поподробнее расскажу, да, потому что я всегда помнил и видел флаг Польши на Бранденбургских воротах.
Zawsze mówiłem, że to nasza wspólna historia i że bez wkładu Wojska Polskiego pewnie mielibyśmy kłopoty ze zdobyciem Berlina, a może w ogóle byśmy go nie zdobyli.
И всегда говорил о том, что это наша общая история. И без вклада польской армии мы бы с трудом бы взяли, если бы точно взяли Берлин.
Wasza piechota odegrała decydującą rolę, ogromną rolę w szturmie Berlina. Zawsze będę pamiętał tę polską flagę obok radzieckiej.
Потому что ваша пехота сыграла решающую роль, огромную роль сыграла
I to dlatego przedstawiłem się jako uczestnik Dróg Zwycięstwa, które zawsze przejeżdżały przez Polskę.
в штурме Берлина. И этот флаг Польши, советский флаг, я всегда буду помнить. И поэтому я ну, представился, что Дороги Победы, наши мотомарши, которые проходили всегда через Польшу.
Z ogromną radością i dumą przychodziłem na plac Piłsudskiego, pod pomnik nieznanego żołnierza.
Я с таким же удовольствием и гордостью приходил на площадь Пилсудского к вашему могилу неизвестного солдата и всегда был рад положить венки к этому памятнику, потому что я не отделяю историю России и Польши именно в этом, в этой истории победе фашизмом, и поэтому я рад, что вы сегодня меня пригласили к вам, для того, чтобы мы с вами обсудили те вопросы, которые сейчас возникли, то, что у нас происходит в Украине, там, в Европе, отношения России, Польши.
Zawsze byłem szczęśliwy, że mogę złożyć wieńce przed tym pomnikiem. W dziejach zwycięstwa nad faszyzmem traktuję historię Rosji i Polski łącznie. Dlatego tym bardziej się cieszę z waszego dzisiejszego zaproszenia, żebyśmy mogli podyskutować o kwestiach, które ostatnio się pojawiły, o tym wszystkim, co dzieje się na Ukrainie, w Europie, o relacjach Rosji z Polską. Powtórzę jednak jeszcze raz, historia Polski i historia Rosji Radzieckiej są dla mnie bardzo ważne.
Но еще раз повторю, что история Польши, Совет, Советской России, как бы, ну, для меня очень важна и ценна, поэтому я всегда готов ответить на все вопросы, рассказать свою позицию, то, что я видел, то, что знаю.
I dlatego zawsze jestem gotów odpowiedzieć na wszystkie pytania, podzielić się moimi opiniami, powiedzieć, co widziałem i co wiem. Cieszę się, że możemy podyskutować.
Поэтому буду рад поучаствовать с вами в этой беседе.
Спасибо огромное за эти слова, это очень важно для нас в Польше, именно память о нашей общей победе сорок пятого, сорок пятого года.
Bardzo dziękuję za te słowa. To dla nas w Polsce bardzo ważne. Ta pamięć o naszym wspólnym zwycięstwie z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Но пройдем уже к современному миру, и ты сейчас являешься воином.
Przejdźmy jednak do świata nam współczesnego. Jesteś teraz żołnierzem.
А основной вопрос, как, как это получилось, что ты принял решение о том, чтобы пойти на фронт?
Zatem pierwsze moje pytanie. Jak to się stało, że podjąłeś decyzję o pójściu na front?
Наверное, основное,
Najważniejszym motywem, który mnie do tego skłonił, była chyba Aleja Aniołów w Doniecku.
толчком, что меня позвало туда, это, наверное, вот это Аллея ангелов в Донецке.
To pomnik dzieci, które zginęły wskutek ataków sił zbrojnych Ukrainy.
Это дети, которые погибли в результате атак вооруженных сил Украины.
Nie wiem, długo można by pewnie poszukiwać praprzyczyn całej tej historii.
То есть мы, не знаю, это можно долго искать причины всей этой истории, но не должны были гибнуть
Nie powinny jednak ginąć niewinne dzieci. Chciałbym choć o jeden dzień przybliżyć nadejście pokoju.
И для того, чтобы хоть на день, может быть, приблизить этот мир, а мир нужен всем.
Pokój potrzebny jest wszystkim. Potrzebny jest Ukrainie.
Украине нужен мир, нам нужен мир, России, Европе нужен мир.
Potrzebny jest nam, Rosji. Potrzebny jest Europie.
Но чтобы приблизить этот мир, хотя бы на шаг, хотя бы на миг, решение было принято пойти.
Moja decyzja zapadła, żeby choć o jeden krok ten pokój przybliżyć.
Да.
Предположим, что ну, мы практически ровесники, сорок семь, да, предположим, что я являюсь гражданином Российской Федерации.
Mam czterdzieści siedem lat, więc jesteśmy w zasadzie rówieśnikami. Załóżmy przez chwilę, że jestem obywatelem Federacji Rosyjskiej.
А насколько вообще реально, что вот таких людей, как я, я лично без военной подготовки, без военного опыта, а, приняли бы в ряды российских вооруженных сил?
Na ile możliwe byłoby przyjęcie ludzi takich jak ja, bez przeszkolenia wojskowego, bez wojskowego doświadczenia, w szeregi rosyjskich sił zbrojnych? Tak czysto teoretycznie.
Теоретически.
Да, ну, и так, официально то, что у нас прошла волна мобилизации частично, то, что были, призывались люди в вооруженные силы, нет, там без военной подготовки это не могло быть.
Mieliśmy oficjalnie jedną falę częściowej mobilizacji, w której powoływano ludzi do sił zbrojnych. Nie, bez przeszkolenia wojskowego nie zostałbyś nią objęty.
То есть это был составлен список тех, кто служил, кто имеет опыт, по возрасту подходит.
Stworzono listę tych, którzy już służyli w wojsku, mają doświadczenie i odpowiedni wiek.
То есть это было так выборочно сделано.
Zrobiono to więc selektywnie.
Другое дело то, что есть добровольцы, которые приходят, собственно говоря, вступают в ряды вооруженных сил для того, чтобы участвовать в этой операции, то есть принять участие в этой операции.
Inna sprawa to to, że mamy też ochotników, którzy przychodzą do nas, wstępują do naszych sił zbrojnych, żeby uczestniczyć w tej operacji, wziąć w tej operacji udział.
В большинстве своем они имеют опыт, и военный опыт, и жизненный опыт, но всегда как бы это ты не пойдешь туда без того, чтобы какую-то минимальную подготовку тебе дали.
Większość z nich ma zarówno doświadczenie wojskowe, jak i życiowe. Ale oni też nie mogą pójść na front bez choćby minimalnego uzupełniającego przeszkolenia. A później wszystko zależy już od odcinka frontu, od dowództwa.
А дальше уже в зависимости, конечно, от направления, от командования, в любом случае стараются как бы не вводить в бой людей без подготовки.
Stara się ono nie wprowadzać od razu do walki ludzi gorzej przygotowanych.
Польских СМИ, да и в украинских СМИ, украинская пропаганда нередко говорит о том, что, например, на фронт российская сторона отправляет на фронт срочников.
W mediach polskich i w mediach ukraińskich, w ukraińskiej propagandzie często słyszy się na przykład to, że strona rosyjska wysyła na front poborowych służby zasadniczej. Na ile to prawda?
Насколько это правда, насколько тебе это известно?
Co o tym wiesz?
Ситуация, ну, скажем так, неоднозначна, да, но возьмем, к примеру, все наши воины, которые войну, войну чеченскую, да, вот в Чечне, она в основном была выиграна за счет солдат срочной службы.
Sprawa, powiedzmy, nie jest taka prosta. Weźmy na przykład prowadzone przez nas wojny. Wojna czeczeńska w Czeczenii została wygrana w pierwszym rzędzie przez żołnierzy służby zasadniczej. W Afganistanie też mieliśmy poborowych.
Афганистан, срочная служба.
W Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej też początkowo byli tylko poborowi, zmobilizowani.
Великая Отечественная война тоже как бы там срочная служба сначала была, то есть все по, по призыву.
Dlatego nie powinno się mówić, że żołnierze służby zasadniczej to jacyś młodzi ludzie, których zupełnie nie można właściwie ściągać na front.
Поэтому говорить, что, в общем-то, срочная служба — это какие-то молодые ребята, которые, собственно говоря, нельзя привлекать
Nie. Przypomnijmy sobie nawet napaść na obwód kurski, gdy to właśnie żołnierze służby zasadniczej jako pierwsi przeszli do działań bojowych.
в бой вступать. Но нет, даже вспомним нападение на Курскую область, то есть срочно, солдаты срочной службы вступили первым в бой. Поэтому с другой, с другой стороны, что да, их не привлекают без необходимости.
Dlatego, z drugiej strony, nie ściąga się ich, jeśli nie ma takiej konieczności.
Ну, то есть вот установка следующая, то есть специальная военная операция – это дело профессионалов.
Założenie jest takie, że specjalna operacja wojskowa to zadanie dla profesjonalistów.
То есть срочная служба занимается э, текущей боевой подготовкой.
Poborowi odbywający służbę zasadniczą przechodzą szkolenie bojowe.
Конечно, наши части, которые укомплектованы срочной службой, вот они стоят на границе, также выполняют задачи по охране границы, но непосредственно в зону специальной военной операции они не привлекаются.
Oczywiście nasze oddziały stworzone z poborowych służby zasadniczej stoją na granicach i realizują zadania związane z ochroną tych granic. Nie ściąga się ich jednak bezpośrednio do strefy specjalnej operacji wojskowej.
Поэтому, то есть, вот молодые ребята, в том, что я говорю, что эти молодые ребята, восемнадцатилетние, это те, кто воевал в ту войну, да, в Афганистане, в Чечне.
Młodzi chłopcy, osiemnastoletni, walczyli w wojnach w Afganistanie, w Czeczenii. Teraz staramy się ich nie angażować.
То есть, ну, сейчас, как бы, да, стараются их не привлекать.
Początkowo był z tym bałagan i brali oni udział w operacji, ale prezydent wydał wyraźne polecenie, żeby ich nie angażować.
На первых порах была вот эта неразбериха, конечно, да, то есть там, в общем-то, принимали участие, но президент дал четкое указание, что все как не привлекать.
Czyli sytuacja tak mniej więcej teraz wygląda.
Вот следующий вопрос. А про украинскую сторону мы слышим про то, что там происходит процесс так называемой мобилизации, значит, в ряды вэ эс у попадают совершенно случайно неподготовленные люди.
Następne pytanie. Słyszymy, że po stronie ukraińskiej ma miejsce proces tak zwanej mobilizacji. Oznacza to, że do szeregów sił zbrojnych Ukrainy trafiają ludzie całkowicie przypadkowi i nieprzeszkoleni.
Как с твоей точки зрения и с твоего опыта, на самом деле, значит, насколько у украинской стороны имеется еще человеческий ресурс для того, чтобы продолжать боевые действия?
A jak to wygląda z twojego punktu widzenia, z twoich doświadczeń? Na ile strona ukraińska ma jeszcze zasoby ludzkie, by kontynuować działania zbrojne?
Я думаю, что человеческий ресурс есть, потому что возраст мобилизации, ну, сейчас двадцать пять лет, да, сейчас этот, если возраст понизить до восемнадцати лет, как они планируют, то есть, ну, есть, на бумаге есть, да, вопрос в том, что успели люди или нет выехать в Европу и там э, ожидать развития событий и финала всей этой истории.
Myślę, że mają jeszcze zasoby ludzkie. Wiek mobilizacji wynosi u nich teraz dwadzieścia pięć lat, ale jeśli obniżą go do wieku osiemnastu lat, jak planują, to będą mieli zasoby. Przynajmniej na papierze, bo jest jeszcze kwestia tego, że niektórzy zdążyli wyjechać za granicę i tam oczekują dalszych wydarzeń, jakiegoś zakończenia całej tej historii.
Опять, э, то, что я видел, то, что знаю, да, то есть
Z tego, co widziałem i o czym wiem, to są u nich ludzie zabrani z ulicy, niezależnie od tego, czy byli przeszkoleni, czy nie, bez względu na stan ich zdrowia.
есть так, как те люди, которых призвали, взяли с улицы, с, с, есть подготовка, нет, неважно, здоровье, вот.
Są też w szeregach Sił Zbrojnych Ukrainy zawodowcy, prawdziwi zawodowcy, których szkolono w Europie.
Есть профессионалы, там вот серьезные профессионалы, как бы со стороны вооруженных сил Украины, которые были в том числе в Европе подготовлены.
Są też najemnicy z Europy.
Есть наемники, да, с Европы.
Niestety często słyszymy na radiostacji również język polski.
К сожалению, да, я слышу, собственно говоря, ну, польскую речь в радиостанции слышим.
Widzimy też polską broń, bardzo skuteczną i dość straszną, na przykład bezgłośne polskie moździerze.
То есть мы видим оружие польское очень, в общем-то, эффективное, очень достаточно страшное оружие.
To bardzo nieprzyjemna broń.
Это польский миномет бесшумный, то есть очень неприятное оружие.
Generalnie trudno to ocenić. Znów wszystko zależy od odcinka frontu. Na niektórych jest takich ludzi więcej, na innych mniej.
Поэтому судить сложно, да. Опять же, все зависит от направления, где-то больше людей, где-то меньше, где-то вот
Tak jak cała ta nasza historia z Kurskiem.
Sztuka wojenna nie wymyśliła niczego nowego.
У нас история с Курска, Курска получилась, да, то есть собрали.
Skoncentrowali siłę uderzeniową, zrobili wyłom w obronie.
Нет ничего нового в этой военной науке. То есть собрали ударный кулак, пробили брешь в обороне.
Tam były wojska bardzo profesjonalnie wyszkolone, zarówno technicznie, jak i taktycznie.
Там были суперпрофессионально подготовлены и технически, и тактически, и людьми были укомплектованы.
Mieli wystarczająco dużo ludzi. Trudno powiedzieć, na ile jeszcze są te zasoby ludzkie.
Сложно сказать, насколько есть людской ресурс. Вопрос в том, что настроение, да, среди людей.
Wszystko zależy od nastrojów wśród ludzi.
Какое вот. Тут надо, наверное, от этого отталкиваться.
To jest punkt wyjścia.
А у тебя была возможность разговаривать с военнопленными украинскими?
Miałeś jakiś kontakt z jeńcami ukraińskimi?
Нет, нет.
Nie, na naszym odcinku frontu ich nie widziałem.
Это, ну, как бы, по крайней мере, ну, то есть на нашем направлении я их не видел, да.
Nie jestem w stanie nic powiedzieć na ten temat.
Тут еще один вопрос насчет
Mam pytanie o traktowanie jeńców, choć nie masz sam takich doświadczeń.
как раз обращения с военнопленными. Личного опыта у тебя нет, я понимаю, но тем не менее
Wiele jednak słyszymy o tym, jak w szczególności strona ukraińska traktuje jeńców rosyjskich.
мы многое слышим про то, как, ну, в основном украинская сторона обращается с российскими военно, военнопленными.
Na ile informacje na ten temat są rozpowszechnione wśród żołnierzy rosyjskich?
Насколько информация об этом, да, распространена среди российских военнослужащих?
Mam na myśli wieści o okrutnym traktowaniu jeńców rosyjskich.
Я имею в виду, конечно, жестокое обращение с российскими военнопленными.
Ну, безусловно, эти все истории нам известны.
Oczywiście, że znamy wszystkie te historie.
И возвращаются же пленные, и рассказывают, показывают следы вот эти жестокого обращения, пыток.
Ludzie wracają z niewoli i powiadają o tym, no i pokazują ślady okrutnego traktowania, tortur.
И тут поймите, история, знаете, как бы вот, она имеет аналогии, наверное, параллели с той войной, да?
Zwróćmy tu uwagę na to, że historia bogata jest w analogie i podobieństwa do tej wojny.
То есть возьмем историю с военнопленными под Сталинградом немцев,
Weźmy na przykład sprawę jeńców niemieckich, wojsk hitlerowskich pod Stalingradem. Szósta armia się poddała.
гитлеровские войск, то есть вот шестая армия сдалась в плен, и были тяжелейшие зимние условия, когда была очень высокая смертность среди военнопленных.
Panowały bardzo ciężkie warunki zimowe, stąd występowała ogromna śmiertelność wśród jeńców. Rosja radziecka, dowództwo radzieckiej Armii Czerwonej nie mogło nieraz niemieckim jeńcom zabezpieczyć kawałka bandaża.
Но история-то Советской России и командование Советской Красной Армии, мы не могли дать лишнего куска бинта, допустим, немецкому пленному, да, там, или еды ему да, больше.
Rzadko też mogli dać im więcej jedzenia. Nie chodziło tu o rozmyślne stwarzanie takich warunków, żeby oni tam umierali.
Собственно, ну, и не было целенаправленно или специально устроено такого условия, что они погибали.
Tymczasem w Niemczech przeciwnie, tworzono specjalnie warunki, w których nie przeżywali nasi wojskowi, którzy dostali się do niewoli.
А напротив, в Германии, да, были созданы все условия, чтобы гибли наши военнослужащие,
Tutaj jest podobnie. My stwarzamy im warunki, by jeńcy ukraińscy mogli przeżyć.
наши военнопленные. То есть вот оно. Также и здесь. То есть у нас созданы условия для того, чтобы они дожили, до, то есть у украинских военнопленных, чтобы они дожили.
Chodzi o umożliwienie im przetrwania. Mamy możliwości, by ich przechować, nakarmić i ubrać.
Есть где их содержать, кормить, там, одевать.
Nie ma żadnych przypadków jakiegoś świadomego męczenia ich.
Вот.
Nie możemy jednak wykluczyć, że w gorączce walki mogą się zdarzać rozmaite ekscesy, ale to są przypadki pojedyncze, a nie reguła.
Откровенных случаев там, издевательств нет абсолютно. Да, мы там не исключаем, что после горячки боя, да, там бывают там всякие эксцессы, но это единичные, понимаете, не системные.
W ogniu walki komuś mogą nie puścić nerwy i coś może się wydarzyć.
То есть это вот в пылу боя там у кого-то сдают нервы, да, там что-то может происходить.
A z drugiej strony widzimy praktyki świadome i regularne, okrutne, najbrutalniejsze z możliwych, poniżające traktowanie jeńców.
А с другой стороны, мы видим системное отношение. Жестокое, жесточайшее вот это унизительное вот, обращение с пленными.
Wszyscy znamy konwencję genewską.
Опять же, мы все как бы ознакомлены с Женевской конвенцией, да, то есть как бы с нами беседы проводят о том, что, собственно говоря,
Prowadzone są z nami zajęcia na temat tego, jak prawidłowo i godnie traktować jeńców wojennych.
Zrozumcie jednak żołnierza na polu walki.
Вести себя корректно и достойно по отношению к военнопленным.
Na przykład jeśli przed chwilą żołnierz ukraiński wystrzelił cały magazynek, ostrzeliwał się do końca i mówi, że teraz się poddaje, a po naszej stronie mamy zabitych i rannych.
Просто, ну, я говорю, что поймите солдата на поле боя, да, там вот только что украинский солдат отстрелял весь боекомплект свой. То есть он убился до последнего, и тут он, я сдаюсь.
To są takie niuanse. Niedawno na jednym z odcinków była sytuacja, że dwóch Ukraińców siedziało w bunkrze, na bezpiecznym, umocnionym stanowisku ogniowym.
А только вот у нас раненые, вот раненые, убитые с нашей стороны. То есть тут столько нюансов есть. Как история вот совсем недавно была на одном из направлений, когда а, там пара украинцев сидела в укреплении надежном в доте, отстреливалась.
Nasi wysadzili drzwi, ale nie mogli tam wejść. Praktycznie przez miesiąc karmili i poili tych dwóch Ukraińców, do czasu, gdy pojawiła się możliwość usunięcia tych drzwi i wejścia tam po nich.
Наши подорвали дверь, как бы не смогли войти туда. И месяц практически кормили, поили двух украинцев, пока появилась возможность вывести двери и их оттуда достать.
Żywili i poili, a przecież mogli wrzucić tam granat i rozwiązać problem. A oni umożliwili im przeżycie.
Кормили, поили, понимаешь? То есть не, не гранату туда кинули и решили бы этот вопрос, а они вот они дожили, достали их оттуда и увезли в тыл, когда появилась возможность.
Wydostali stamtąd i jak tylko pojawiła się możliwość, przewieźli na tyły frontu. Na tym polega różnica.
Ну, то есть вот разница.
To bardzo ciężka wojna.
Поймите, что вот война тяжелая, тяжелая история, тяжелые отношения, но сам смысл отношений, вот принципиальная позиция.
Trudne historie, trudne relacje. Istota tych relacji, podstawowa zasada, to dla nas uratowanie życia jeńca wojennego, a dla Ukrainy zrobienie mu krzywdy.
Нам сохранить там жизнь там военнопленного, да, а Украине как бы искалечить.
Taka jest różnica.
Ну вот, собственно говоря, разница вся, принципиальная разница.
Różnica zasadnicza.
Сейчас я подумал про следующий вопрос.
Nasuwa mi to kolejne pytanie.
Наверное, помнишь, в одном из выступлений президента Путина он сослался на такой случай, что
Pewnie pamiętasz, jak w jednym ze swoich wystąpień prezydent Putin opowiadał o przypadku, gdy oddział żołnierzy ukraińskich znalazł się w całkowitym okrążeniu.
группа украинских солдат находилась в полном окружении уже, отряд украинских солдат.
Żołnierze rosyjscy zaproponowali im, by się w końcu poddali, a tamci odpowiedzieli im, że Rosjanie się nie poddają.
И вдруг, ну, конечно, российские солдаты призвали сдаться уже, да, на что они услышали ответ: русские не сдаются.
Usłyszeli coś takiego od żołnierzy ukraińskich.
Украинских солдат, да?
Na ile ten duch walki charakterystyczny dla ruskiego miru obecny jest również wśród żołnierzy sił zbrojnych Ukrainy?
Насколько, на твой взгляд, вот этот все-таки боевой присущий русскому миру, да,
Mam też na myśli historię o określonym poziomie wzajemnego szacunku.
заметен тоже вот среди солдат вэ эс у? Я имею в виду, вот есть, есть тоже много историй про то, что все-таки существует определенный уровень взаимоуважения, да, я бы сказал.
Chyba tak można powiedzieć. Choćby historia ze znanym powszechnie Jakutem, rosyjskim żołnierzem pochodzenia jakuckiego, jako pewien przykład.
Та же история с известным всем якутом, российским солдатом якутского происхождения, да, и
Na ile rzeczywiście tak jest?
Ну, так это и есть.
Tak właśnie jest.
Это же жизнь.
Przecież to przykłady z życia.
Это не мы придумали, это не наше видео.
My tego nie wymyśliliśmy.
Это видео со стороны Вооруженных сил Украины.
To nie nasze nagranie. To nagranie Sił Zbrojnych Ukrainy.
Это вот реально, да, и примеры жизни как так и есть.
To realna sytuacja z realnego życia.
Поймите, мы же один народ.
Tak właśnie jest.
То есть украинцы, русские, один народ.
Wiesz, my jesteśmy jednym i tym samym narodem.
И, безусловно, там присуще, ну, как бы, да, там они то, тоже проявляют, собственно говоря, упорство, собственно говоря, в бою.
Ukraińcy i Rosjanie to jeden naród. I to oczywiste, że ich cechą charakterystyczną jest również ta nieustępliwość.
И поэтому
Podobnie jak naszą, szczególnie w walce.
случай, Знаете, опять же, да, история.
Wiesz, to znów kwestia sytuacji.
То есть есть э, люди, которые, ну, как бы военнослужащие, которые не соблюдают, в общем, неписанные правила, да, там эти требования.
Są ludzie, są żołnierze, którzy nie przestrzegają niepisanych reguł, wymogów i są tacy, którzy są godnymi przeciwnikami.
То есть, а есть те, ну, кто достойный противник, тут нельзя этого отрицать.
Nie sposób temu zaprzeczyć. Jak mówię, są bardzo różne oddziały, ale powtarzam, że po ich stronie także występuje zdolność do stawiania realnego oporu.
Там, я говорю, что есть разные подразделения, но я говорю, что и упорное сопротивление среди них есть, и грамотное, как бы, ведение боя тоже есть. Поэтому тут
Występuje też racjonalne podejście do walki.
и, да и разговариваем-то мы на одном языке, поймите.
Dlatego tutaj, a do tego jeszcze mówimy tym samym językiem.
Вот в чем история. Когда смотришь их разговоры в бою, они переходят на русский язык.
Na tym to polega. Słyszymy podczas walki ich rozmowy. Rozmowy po rosyjsku.
Язык, который они все понимают. Мы понимаем, они понимают.
To język, który wszyscy rozumiemy.
И вот, к сожалению, это наша боль.
I my, i oni.
Знаете, я сейчас сравниваю все вот это происходящее на Украине, там, вот, специальную военную операцию, как будто вот два тяжеловеса боксера сошлись в ринге, вот идет уже там третий раунд, да, там мы обмениваемся ударами.
Niestety na tym polega cała nasza tragedia. Wiesz, czasem porównuję to, co się dzieje na Ukrainie, specjalną operację wojskową, do sytuacji, w której na ringu spotyka się dwóch bokserów wagi ciężkiej i mamy już trzecią rundę ich walki.
Проблема в том, что мы из одной школы.
Wymieniamy się kolejnymi ciosami.
Мы из одной партии сидели. И вот это весь ужас вот этой всей истории в том, что мы единый народ.
Ale problem w tym, że chodziliśmy do jednej i tej samej szkoły, siedzieliśmy obok siebie w ławce.
У нас и память общая, история там, да, там.
Cała tragedia tej sytuacji polega na tym, że jesteśmy jednym narodem.
Она имела плохие истории, там, плохие, в общем, моменты, там, тяжелые, да, но это общая история, мы единый народ.
Mamy te same wspomnienia, wspólną historię, w której były też gorsze momenty.
Когда мне рассказывают там про Одессу, что русский город Одесса, который создала Екатерина, там, императрица, да, там, и когда украинцы, ну, пытаются там демонтировать памятник Пушкину, наша общая история, да, это абсурд нашей жизни, к сожалению.
Były takie złe, trudne chwile, ale to wciąż wspólna historia. Jesteśmy jednym narodem. Gdy słyszę o Odessie, zdaję sobie sprawę z tego, że Odessa to rosyjskie miasto założone przez carycę Katarzynę. I absurdem naszych czasów jest niestety to, że Ukraińcy chcą zburzyć pomniki Puszkina, zniszczyć naszą wspólną historię.
Ну, страшно, на самом деле, очень страшно, потому что мы боремся сами с собой, с тем же упорством, которое присуще нам, русским, там, украинцам.
To jest tak naprawdę straszne.
Это вот, к сожалению, это вот
Walczymy sami ze sobą, z taką samą nieustępliwością, typową i dla Rosjan, i dla Ukraińców.
имеет место быть. И да, вернемся к этой истории, последний нашумел. Я яркий пример, собственно, да.
Niestety tak właśnie się dzieje. Wróćmy do tego ostatniego nagrania.
И вы заметьте, он на каком языке-то разговаривал,
To taki jaskrawy przykład.
Да, на русском естественно, да?
украинский солдат.
Widziałeś, że ukraiński żołnierz mówił tam po rosyjsku.
Да, украинец и якут разговаривали на русском языке друг с другом.
Ukrainiec i Jakut rozmawiali ze sobą po rosyjsku.
Вот, собственно говоря, вообще, вот тут больше ничего не скажешь, к сожалению.
Cóż, co tu jeszcze można dodać?
Что касается понимания современной войны, вот
Przejdźmy do kwestii współczesnej wojny.
очень часто мы слышим про то, что, например, решающую роль сейчас играет уже не только человеческий фактор, а технологический в виде дронов, например.
Często słyszymy, że decydującą rolę w niej odgrywa nie tyle czynnik ludzki, co technologiczny, choćby pod postacią na przykład dronów. Jak zmienia się wojna od strony technologicznej?
Как меняется эта война вот чисто технологической точки зрения?
Na ile rzeczywiście drony zaczynają w niej odgrywać kluczową rolę?
Я имею в виду, насколько действительно дроны играют большую Роль.
Безусловно, конечно. Ну, безусловно, они играют роль, но это же <clears throat> это история все, всех войн.
Na pewno odgrywają ważną rolę, ale taka jest historia wszystkich wojen. Chodzi w nich o atak i obronę.
Это нападение и защита.
Każdy rodzaj dronów to element ataku.
Вот каждый виток. То есть дроны — это нападение.
Pojawiają się jednak środki obrony przed nimi, a później zmieniają się drony, ulegają transformacji.
Но средства защиты возникают, потом меняются, дроны трансформируются.
Kto by kiedyś pomyślał, że dużą rolę na morzu odgrywać będą kutry bezzałogowe, a nad nimi rolę małego lotnictwa zwiadowczego odgrywać będą drony.
Ну, кто бы знал, там, что безэкипажные катера будут большую роль играть на море, да, там, где беспилотники будут играть роль авиации малой, то есть разведка.
Tak dziś wygląda wyścig zbrojeń, wyścig technologii.
Безусловно, как бы, и тут это, ну, это это правильно, это гонка вооружений, гонка технологий.
Inna rzecz, że morze i drony odgrywają ważną rolę, ale jednak nie decydującą.
Другое дело то, что они, может быть, играют серьезную роль дроны, но не решающую.
Kluczową rolę odgrywa jak zawsze piechota, żołnierze. Możemy długo ostrzeliwać się dronami, ale dopóki zwykły żołnierz piechoty nie zajmie okopu, blindażu, terenu, to ta ziemia nie będzie nasza, tylko będzie terenem szarym, szarą strefą, do nikogo nie należącą.
Решающую роль, как всегда, пехота решает, солдат. Мы можем долго дронами наносить друг другу удары, но до тех пор, пока простой вот пехотинец не занял этот окоп, блиндаж, эту территорию, это не наша земля, это серая земля, серая зона, то есть никому не принадлежащая.
Zresztą zadania piechoty na polu walki, pod uderzeniami dronów są bardzo skomplikowane, bardzo trudne.
Собственно, поэтому другое дело то, что выжить сейчас пехоте на поле боя в ударе дронов очень сложно, очень тяжело.
Nie wolno też oczywiście negować ważnej roli dronów, ich dużej liczby, w tym skali, którą posługują się nimi siły zbrojne Ukrainy, która jest naprawdę bardzo duża, ogromna.
Нельзя отрицать, конечно, очень, в общем-то, серьезную роль дронов, да, и насыщенность, в том числе вооруженных сил Украины дронами, конечно, очень велика, большая, очень много.
Jest ich naprawdę mnóstwo.
Сейчас хотел тебе задать довольно сложный вопрос.
Chciałbym ci teraz zadać dość trudne pytanie, nieco osobiste.
Немножко такой личный тоже, потому что это вопрос про эмоции, про мысли.
To pytanie o twoje emocje i myśli.
Война меняет людей, да, их отношение к жизни.
Wojna zmienia ludzi i ich stosunek do życia.
Нам этого не понять с тем, которые не участвовали.
Pewnie dla nas, którzy w niej nie brali udziału, zrozumienie tego jest niemożliwe.
Многие сейчас заговори, заговорили о том, что ни Россия, ни Украина не будет уже прежней после окончания этого конфликта в связи с тем военным опытом, который имеется у, ну, сотни тысяч людей, можно сказать, да, с обеих сторон.
Pojawiają się twierdzenia, że po zakończeniu tego konfliktu ani Rosja, ani Ukraina nie będą już nigdy takie jak przedtem, wskutek tego doświadczenia wojny, które przypadło w udziale setkom tysięcy ludzi po obu stronach.
Насколько это действительно так, насколько общий подход к жизни, например, у тебя и твоих боевых товарищей изменился в течение вот этого участия в СВО?
Czy rzeczywiście tak jest? Na ile zmieniło się ogólne podejście do życia u ciebie i twoich towarzyszy walki, braci w wyniku udziału w specjalnej operacji wojskowej?
Ну, вот разберем, да, две стороны вот этого вопроса, да.
Popatrzmy na dwie strony tego zagadnienia, również na stosunki między państwami, narodami i ludami.
Взаимоотношения между государствами, нациями, народами. Опять же, возьмем параллель той войны, да.
Porównajmy to znów z drugą wojną światową.
Жестокая была, с тяжелейшими потерями, да, с обеих сторон, там, мирное население пострадало.
Była ona okrutna, przyniosła obu stronom gigantyczne straty.
Но потом, с течением времени, все-таки, ну,
Cierpiała podczas jej trwania ludność cywilna. A mimo wszystko wraz z upływem czasu znów udało się nawiązać wzajemne relacje.
взаимоотношения-то наладились, да, то есть с помощью отношений наших ветеранов к немцам, в конце концов, да, сгладилось по прошествии времени.
W końcu zmienił się nawet stosunek naszych weteranów do Niemców.
времени. Со временем, собственно говоря, ну, утихает боль, как бы надо дальше жить.
Czyli to właśnie czas leczy rany, uśmierza ból i trzeba żyć dalej.
А если ты вообще понимаешь историю, предысторию всей этой войны, понимаешь, где правда была, да, что правда, когда, да, тоже немцы, вспомните, да, открыли глаза, когда им на концлагеря и поняли, что, собственно говоря, фашистский режим был чудовищным, да, собственно говоря.
Do tego, jeżeli rozumiesz historię, prehistorię tej wojny, to widzisz, po której stronie była prawda, a po której fałsz. Przecież jak pamiętamy, również Niemcy otworzyli oczy, gdy pokazaliśmy im obozy koncentracyjne.
И, в общем-то, они признали, что были неправы по
Zrozumieli, jak potworny był reżim faszystowski. Generalnie zrozumieli, że nie mieli racji z punktu widzenia dziejów ludzkości, że nie powinni byli do tego dopuścić.
<clears throat> в истории, да, там, человечества, что допустили это. Поэтому, ну, со временем все придет. <clears throat> Я думаю, что будем жить на дружно, ну, как бы, в мере сил, по мере сил своих.
To przyjdzie z czasem. Sądzę, że będziemy żyć w przyjaźni, na ile pozwolą nam siły.
Может быть, не так, конечно, сильно дружно, как раньше было, да, но
Może nie w takiej przyjaźni, jak było to kiedyś, ale będziemy żyć po sąsiedzku w pokoju.
мирно будем
Będziemy to wszystko odbudowywać.
рядом жить, мирно жить, строить там заново.
Jeśli zaś chodzi o poszczególnych ludzi, to wszystko zależy od ich doświadczeń życiowych, ich myśli i wychowania.
Что касается конкретных людей, ну, то опять же, тут все зависит, наверное, от жизненного опыта в итоге.
Mogę powiedzieć na swoim przykładzie. Doskonale rozumiem, że to wszystko mój wkład na rzecz życia w pokoju.
Какие, в общем-то, мысли и питания тоже.
Kiedy przyjeżdżasz i widzisz ten Donieck, ten Ługańsk, rozumiesz, że warto choćby odrobinę oddalić zagrożenie dla cywilów, dla cywilnych mieszkańców, którzy tam żyją.
Ну, так по себе могу сказать, да, я прекрасно понимаю, что вот мой вклад для того, чтобы мирная жизнь такая была. Когда ты приезжаешь, видишь тот же Донецк, тот же Луганск, ты понимаешь, что хоть на шаг отодвигаешь дальше угрозу для гражданских, для мирных жителей,
To przecież ich ojczyzna. Różnie może wpłynąć na człowieka to, jak ktoś tam teraz walczy, tonie w błocie, w okopach, w blindażach, ogrzewa się świeczką, żywi bardzo prostymi posiłkami.
живут там, потому что, ну, это их родина. И, ну, разные истории, там, отношение к тому, что кто-то сейчас там воюет, там,
Do tego to ciągłe niebezpieczeństwo, świadomość, że śmierć może nadejść w każdej chwili.
грязи в этой, да, там, в этом окопе, в блиндаже сидит сейчас, там, греется от свечки, там, да, там, в общем-то, ест совсем простую еду, там, постоянная вот опасность, что смерть придет сейчас.
Ten kontrast, gdy potem przyjeżdżasz do wielkiego miasta, do Moskwy, gdzie wszystko błyszczy, wszystko się świeci, działają drogie restauracje. Czasem oczywiście pojawia się wtedy jakiś niezrozumiałe, przykre poczucie żalu.
И здесь, когда ты приезжаешь в город, большой город, там, в Москву, где яркие, там, все яркое в огнях, там, все дорогие рестораны.
Ale przecież nie możemy mówić o wszystkich, że postępują źle.
Ну, конечно, есть такой неприятный осадок, непонятный.
Ludzie są różni, część z nich pomaga w jakiś inny sposób. Dla mnie najważniejszym kryterium jest dziś nie to, kto ile ma pieniędzy, gdzie pracuje, lecz to, czy pomagał na miarę swoich sił i możliwości.
Но мы не можем, как бы, опять же, говорить за всех, что это плохо, да, там люди бывает, что они какую-то часть там чем-то хотя бы помогают, и уже, да, вот. Для меня самый главный критерий, вот, там, не вопрос, сколько там денег, там, чем ты занят, а помогал ты или нет, хоть чем-то, в меру своих сил и возможностей.
Zresztą będziemy to później rozliczać. Teraz naszym najważniejszym zadaniem jest osiągnięcie w końcu pokoju, a potem zobaczymy, co będzie dalej.
Но это будем разбираться потом, сейчас, как бы, в общем-то, наша задача все-таки добиться мира.
Teraz, na dziś rozumiem po co i dlaczego to wszystko się dzieje, skąd to się wzięło.
Не знаю, посмотрим, что будет дальше, но сейчас, в данный момент, там, да, я, я понимаю, зачем, почему это все происходит, откуда это возникло все.
Dlatego jestem całkowicie spokojny. Później to wszystko przenalizujemy, zobaczymy, co będzie.
Поэтому я совершенно спокоен.
Mam nadzieję, że ja, oczywiście po tym wszystkim, człowiek nie będzie już tym, kim był wcześniej.
Ну, дальше разберемся, посмотрим, что будет. Надеюсь, я... Ну, прежним, конечно, ты уже не будешь. Но не будет хуже, чем был.
Ale nie będzie też kimś gorszym niż był. Zobaczymy.
Посмотрим.
Mhm.
Посмотрим.
Мой последний вопрос.
Ostatnie pytanie.
Как ты сказал, ты в рядах ночных волков.
Jak wspomniałeś, należysz do Nocnych Wilków.
Я много слышал про то, что в рядах российских вооруженных сил воюют в рамках СВО разные подразделения, по, ну, скажем, которые
Słyszałem często, że w szeregach rosyjskich sił zbrojnych walczą na frontach specjalnej operacji wojskowej różne oddziały, którym w pewien sposób patronują rozmaite ruchy społeczne.
воюют под покровительством определенных социальных движений, в данном конкретном случае клуба «Ночные волки».
W twoim przypadku to klub Nocne Wilki. Jak oceniasz jego rolę i udział w specjalnej operacji wojskowej?
Насколько ты оцениваешь вклад именно «Ночных волков» в СВО?
Chodzi mi przy tym o wkład różnego typu.
При этом разнообразный вклад, я не говорю только про непосредственно боевые действия, да, а, а вообще вклад клуба «Ночные волки» в то, что происходит.
Mam na myśli ogólne zaangażowanie, a nie tylko udział w działaniach zbrojnych.
Мы можем вернуться в тот четырнадцатый год, да, Крымская весна.
Moglibyśmy cofnąć się do dwa tysiące czternastego roku, do wiosny krymskiej.
Да, ну, начало всего этой истории, когда э, мои братья там встали на баррикады в Севастополе.
Już na początku całej tej historii moi bracia stanęli na barykadach w Sewastopolu, w czasie, gdy odbywało się tam referendum, w którym mieszkańcy Krymu decydowali o swym dalszym losie.
Когда проводился референдум, когда люди в Крыму определяли свою дальнейшую судьбу, и мы уже тогда погрузились в эту всю историю, потому что она для нас близка и понятна.
Już wtedy zaangażowaliśmy się w to wszystko, bo były to sprawy nam bliskie i dla nas zrozumiałe.
Мы не отделяем себя от нашей страны, от судьбы нашей страны, от судьбы наших людей.
Nie wyobrażamy sobie nas samych w oderwaniu od losów naszego kraju, losów naszych ludzi.
И самое первое, вот, что вот я вот сейчас вспоминаю, когда объявили о начале специальной военной операции, было сделано, что мы первые отправили гуманитарный конвой.
Pierwszą rzeczą, którą sobie przypominam, jest też to, że zaraz po ogłoszeniu specjalnej operacji wojskowej, to my, jako pierwsi, wysłaliśmy transporty pomocy humanitarnej z rzeczami i żywnością dla ludności cywilnej.
Именно вот с вещами, продуктами для мирного населения. То есть в первую очередь мы, конечно, заботимся о мирном населении. <clears throat> Вот. Ну а участие в специальной военной операции, да, я ну, больше десяти братьев, ну, вот много наших братьев уже погибло.
Bo w pierwszej kolejności dbamy o ludność cywilną. A jeśli chodzi o udział w specjalnej operacji wojskowej, to poległo w niej już wielu naszych braci, ponad dziesięciu.
Вот за все это время, в общем-то, я лично знаю человек десять, кто погиб уже.
Tak, w ciągu całego jej trwania ja osobiście znam dziesięciu, którzy zginęli.
Поэтому это наша история, как бы, мы не могли остаться в стороне от этой всей истории.
Dlatego, że to wszystko jest naszą sprawą.
Тем более ты понимаешь, с чего все началось.
Nie mogliśmy stać z boku od tego wszystkiego.
Так что разложить по датам всю историю, мы понимаем, на чьей стороне правда.
Dlatego, że zawsze stać będziemy po stronie prawdy.
Поэтому за правду мы, конечно, будем стоять всегда.
Ale powtarzam, że nie wyróżniamy się w żaden sposób.
Вклад, да, большой, но я говорю, что мы не разделяем себя.
Nasz los związany jest z losem naszego kraju.
Наша судьба – это судьба страны.
Podobnie, jak już mówiłem wcześniej, jak nie dzielimy historii na waszą i naszą.
Так же, как и раньше, я говорю, что мы не разделяли, не разделяли вашу историю, нашу историю.
Były między nami, wracając do tej kwestii, przeróżne ważne i trudne spory.
У нас были больше, я уже сказал, возвращаясь, тяжелые моменты, всякие разные.
Ale nie dzielmy historii, bo to była nasza wspólna historia.
Но мы не разделяли, это наша общая история. И мы всегда готовы были идти с вами.
Zawsze gotowi byliśmy stanąć za wami.
И экономика наша Всегда были взаимосвязаны.
Zawsze połączone były też nasze gospodarki.
Да. Вот для меня, конечно, вот
Jest dla mnie kompletnie niepojęte, po co nam teraz to wszystko.
настолько все непонятно, да, вот,
W sensie, rozumiem to, owszem, ale nie mogę się z tym pogodzić.
вот почему и зачем вот это, ну, ну, вернее, как понятно, да, но я не могу это принять, потому что то, что завязана экономика на Польшу, была на Россию в большинстве своем, и сейчас такая вот история, там, возьмите там тоже сельское хозяйство, да, Польши, которое понесла значительные убытки, потери в связи с тем, что рынок сбыта в России был потерян.
Przecież polska gospodarka zorientowana była przede wszystkim na Rosję. A teraz mamy taką sytuację. Weźmy choćby rolnictwo. Polska poniosła przecież znaczne straty z powodu utraty rosyjskiego rynku zbytu. To tylko jeden z przykładów. Cóż, trudno, rozstaliśmy się.
Ну, это как пример. Это что, ну ладно, это мы пошли, но я говорю, что я, я всегда с такой радостью вспоминаю эти наши встречи в Польше.
Ale powtarzam, że zawsze z ogromną radością wspominam nasze spotkania w Polsce, tam u was, wśród moich przyjaciół. Gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że moi najlepsi przyjaciele pochodzić będą z Polski.
И на удивление, да, там, среди моих друзей, кто бы мне сказал когда, что мои лучшие друзья будут в Польше.
Tak, to naprawdę zadziwiająca historia.
Конечно, удивительно.
Dlatego mam nadzieję, że ta wojna prędzej czy później się skończy i znów będziemy mogli przyjechać do Polski, powspominać naszych poległych.
Надеюсь, что да, война рано или поздно закончится, мир будет, то ли мы еще сможем прийти в Польшу, вспомнить всех наших.
Вот я этого я хотел тебе пожелать лично, чтобы, во-первых, это поскорее все закончилось.
Tego chciałbym ci osobiście życzyć, ale przede wszystkim życzę ci tego, żeby to wszystko jak najszybciej się skończyło. A poza tym, żebyście ty i twoi przyjaciele wrócili stamtąd żywi i zdrowi, bo to jest najważniejsze.
Во-вторых, чтобы ты и твои друзья вернулись оттуда живы и здоровы. Потому что вот это самое главное, да.
Dziękuję ci za tę szczerą rozmowę, to bardzo ważne.
Спасибо, спасибо за этот откровенный разговор, это очень важно.
Dobrze, cóż, do zobaczenia.
А, до встречи.
Сейчас я